Znaczy filmuję, tak?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, proszę. Witam.
Wody trochę jest, nie? Więcej. Poziom wysoki.
Także chociaż 200 na raz wziąć, bo mamy po 200 w basenach, nie? To jeden basen by się opróżnił, a w drugim niech stoją na tlenie i ten, nie?
O. Dobra.
To tak sobie tam rozdzielcie, żeby 200 na raz szarpnąć. To tak chyba i robiliśmy i poprzednio zawsze to. Bo chyba w zeszłym roku kamianka była, co? Sum był na kamiance, no. A szczupak chyba był tutaj.
Tu był szczupak.
Nie, ty tylko no. Były takie wiesz co, tam może przód najpierw, co?
Początki. Zakłady mięsne.
Gorzej się ten. Śmiało, śmiało, śmiało.
Tak, bo tutaj na bok. Tak, żeby
Tak, tu jeszcze będzie tak po kociołku na wódkę, nie?
Taki cieszy oko.
Bo oni nam popłyną, to ten, a tak będziemy mieli jeden basen. Tu? Czy tam? Tam końcówkę to nawet można kupić.
No
Nie miałem nikogo, kurwa, ale siada i mówi do silnika, kurwa, nie?
Patrz,
Mówi, ja będę wywalał kaszanę na przykład, kurwa, nie?
Chodź, chodź, tam mokro jest. A potem się będę tam
Nie, śmiało tu.
I suszyć. Jak to się dzieje? No to jest to.
Proszę?
Jeszcze wrzucamy?
Troszeczkę wody.
Tak, tu.
O, tu ze 20-30 kilo nam zostało, to akurat.
To wszystko, dobra.
To już bez wody, Karol, tak, tak.
No tam zamykam, jak
Jeszcze tu z 5-10 sztuk weźmiemy, a...
Jeszcze moment.
Ale
Tunelem, żeby nie usiadła nam. Dobra.
Dobra. Dobra, wezmę.
Tylko nie rusza mi się.
Zupełnie inna robota.
Będzie pływał.
Na środku.
Już moment, moment, ja wsiądę.
W sumie mało tego nie macie.
Można.
Słyszycie? W sumie tego mało nie macie.
O, można to opakować.
Można było pakować, jasne, że tak.
Można było. Fajnie, fajnie.
Tak. A jak z sandaczem?
Nie ma nas w zarybieniach.
Nie ma.
Bo to jest, rzadko się zdarza.
Znaczy nie ma efektu.
Po prostu stwierdzili, że to jest ryba, która tutaj nie dominuje. Bardziej sum i szczupak. Taki bydlunek.
Patelnia.
Także one, kurde, szybko, szybko przyrastają na granulacie. A teraz muszą być ciut wcześniej jeszcze, żeby one przez ten miesiąc czasu trochę się nauczyły brać jedzenie.
Samodzielnie.
Tak, żeby się...
No, ciężko im będzie się przestawić, nie? Granulat to
Są napasione. Bo on mówi, że im dają teraz do oporu.
mają zapas. Mają z czego brać.
Tak.
To duży sum wybierze i szczupak.
A one się...
Znaczy wie pan,
A ludzie ile takich...
no ale one teraz nie będą już teraz chyba o tej porze nie biorą.
No nie powinny brać, dlatego to jest taki okres, że one... Że każdy liczy na to, że one się już przynajmniej do tego lata z kilogram jeszcze przytyją. A i kolor zmienią, bo teraz się takie, bo one są od tych basenów tam, nie?
Tak.
A teraz tutaj one
Takie bardziej marmurkowe będą.
tam się przebarwią. Ryba jest mizotomiczna ona.
Dostosowuje się do
Tak.